Cześć! Z okazji zbliżających się świąt
Mamy dla Was przepis na skalową herbatę zimową. Zaczynamy!
zaczynamy!
Wsyp do kubka jedną, dwie łyżeczki herbaty. Zalej wrzątkiem. Dodaj laskę cynamonu i 4 goździki.
Dodaj plasterek pomarańczy i dwa kawałki imbiru.
A do tego po jednej łyżeczce miodu.
A po pracy? Może grzaniec? Przygotuj butelkę czerwonego wina. Dodaj łyżeczkę miodu i plasterek pomarańczy.
Dorzuć dwa kawałki imbiru, kilka goździków i pół łyżeczki przyprawy dla pierników. Wymieszaj, podgrzej i gotowe.
Spędźcie te święta tak, jak lubicie. Po swojemu. Niech to będzie dobry czas. Ale to niedobre.